Cześć, witam Was serdecznie na naszym kanale. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co może wydawać się świetnym pomysłem, ale czy na pewno nim jest? Mowa o mała lodowka do pokoju. Na pierwszy rzut oka to idealne rozwiązanie, macie pod ręką zimne napoje, przekąski, wszystko w zasięgu ręki, bez potrzeby wstawania i chodzenia do kuchni. Ale czy to rzeczywiście tak dobry pomysł? Zaraz się przekonamy. Przed zakupem mała lodowka do pokoju warto zastanowić się nad kilkoma kwestiami, które mogą wpłynąć na to, czy taki sprzęt naprawdę się sprawdzi. Pierwszy. Hałas. Mała lodowka do pokoju może być głośniejsza, niż się spodziewacie. Choć wydaje się mała i niepozorna, jej sprężarka może pracować non-stop, co w cichym pokoju może stać się bardzo uciążliwe, szczególnie w nocy. Drugi. Ograniczona pojemność to oczywiste, ale mała lodowka do pokoju ma bardzo ograniczoną przestrzeń. Szybko się zapełnia, a brak miejsca na większe produkty może być frustrujący. Z czasem możecie poczuć, że to więcej kłopotów niż wygody. Trzeci. Koszty eksploatacji, choć mniejsze lodówki zużywają mniej energii niż standardowe, to mała lodowka do pokoju i tak może podbijać wasze rachunki za prąd, zwłaszcza jeśli działa cały czas i często jest otwierana. Czwarty. Brak funkcji chłodzenia na odpowiednim poziomie. Mała lodowka do pokoju często nie jest w stanie utrzymać odpowiednio niskiej temperatury, co może prowadzić do szybszego psucia się żywności. To szczególnie problematyczne, jeśli chcecie przechowywać coś więcej niż napoje. Piąty. Zajmowanie miejsca. W małym pokoju każdy centymetr się liczy. Mała lodowka do pokoju może zajmować cenne miejsce, które moglibyście wykorzystać na coś innego, na przykład dodatkową szafkę czy biurko. Zanim zdecydujecie się na zakup, warto przemyśleć te aspekty. Może się okazać, że rozwiązanie, które wydawało się idealne, w praktyce nie spełni waszych oczekiwań. Jeśli podobała Wam się ta analiza i chcecie więcej praktycznych porad, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.